M jak mi bo. Natalka grozi Justynie, by ratowa Mateusza przed więzieniem. M jak mi bo odcinek tysiąc trzysta trzydzieści dziewięć we wtorek, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące siedemnastego, o godzinie dwadzieścia pięćdziesiąt w T V P dwa. Justyna zabija Maka, a jej tajemnic zna tylko Mateusz. Nastolatek zakochany w nauczycielce jest gotów powieci swoje kreska życie, by ratować od przed odsiadk. Gdy wem jak mi bo syn Mostowiaka Z G bosi na komisariat i weźmie na siebie win za mier Maka. W tysiąc trzysta czterdziestym odcinku M jak mi bo Mateusz zostanie aresztowany, a to ze zboci Natalk. Natalka jest w ci kreska kim szoku. Co tu nie gra? Natalka jest osob, która szybko beczy fakty. Nie wierzy Mateuszowi i domyśla się, kreska e stoi za tym Justyna, powiedziała Marcjanna Lelek w kulisach serialu M jak mi bo. Nikt i nic nie jest wart takiego powiedzenia. Przed to pca b kreska lycie, powie Mostowiakówna m botrzemu braciszkowi, ale to nie W P by nie na jego zachowanie. Natalce zacznę puszcza nerwy, gdy zobaczy, kreska E U kreska kolejna bliska jej osoba jest pod silnym W P bywem Górskiej. Młoda policjantka weźmie sprawy w swoje R C i dorwie Justyn, która będzie ju kreska gotowa uciec za granic. Je kreska Eli pozwolisz, kreska E by Mateusz wziął na siebie win i zniszczy sobie kreska życie, to ja przysięgam, kreska E zniszcz kreska życie tobie, zagrozi Mostowiakówna. Prawdopodobnie Natalka jest jedyną osobą, która mo kreska E teraz co zrobi i jest te kreska jedyna osoba odporna urok Justyny, doda Marcjanna Lelek.